Jerzy Janowicz w trzeciej rundzie Australian Open zmierzy się z Hiszpanem Nicolasem Almagro. Ze mną dziennikarz, ekspert tenisowy Gazety Wyborczej Sport.pl Jakub Ciastoń. I powiedz, czy Jerzyk ma szansę wygrać sportowo na korcie, po prostu okazać się lepszy od Hiszpana, czy musi liczyć na to, że znany z gorącej głowy Almagro się zagotuje, no i czy jakoś go sprowokować, wyprowadzić z równowagi i tu szukać szansy na zwycięstwo jednak z 11. rakietą w światowym rankingu.
To ja myślę, że jest możliwe i jedno, i drugie. To znaczy na pewno Jerzyk, jeżeli zagra na takim poziomie, jaki prezentował w tych swoich najlepszych meczach w Paryżu jesienią zeszłego roku, gdzie ograł m.in. Andy'ego Murraya, to na pewno sportowo może ten mecz z Almagro wygrać, bo Almagro to nie jest Federer, to nie jest Djoković, to nie jest Murray, to jest tenisista z czołówki, bardzo dobry tenisista. Hiszpan taki trochę nietypowy, bo on poza tym, że jest regularny, to jednak jest dość ofensywny, bo i dobrze serwuje i ma bardzo dobry taki penetrujący forehand. No ale z drugiej jednak strony Jerzyk też ma te swoje armaty i one jak najbardziej są w stanie zrobić Hiszpanowi krzywdę, pod warunkiem jednak, że Jurek musi ten mecz zagrać lepiej niż zagrał z Hindusem Devarmanem w drugiej rundzie, no bo jakby Jerzyk znów jakby stał się sławny, znów jest o nim głośno, ale jednak głównie, jeżeli się przyjrzymy, no to jest głośno ze względu na ten jego wybuch i tą kłótnię z sędzią, a nie ze względu na fantastyczną grę. To było jednak 5 setów. Chwała mu za to, że wrócił od stanu 0-2 w setach, ale no, ten mecz myślę, że był do wygrania wcześniej i myślę, że Almagro w meczu z Almagro jakby będzie mniejszy margines na takie wzloty i upadki, ale z drugiej strony zgadzam się z tym, co właśnie mówisz, że ten mecz może mieć też taką swoją pozasportową historię, to znaczy Janowicz jest takim graczem trochę może w typie Johna McEnroe, zresztą John McEnroe na Twitterze jakby pochwalił Jurka takim fajnym wpisem, że podoba mi się charakter tego chłopaka, bo mi przypomina kogoś, tak? Więc jakby jest taką Jurek osobą, którą nakręcają takie stresujące sytuacje podbramkowe. On gra świetnie przede wszystkim właśnie jak ma nóż na gardle i po prostu musi zagrać dobrze, to wtedy gra dobrze. A Almagro z kolei jest graczem, który takich sytuacji nie lubi. On na przykład w finale Pucharu Davisa spalił się psychicznie w ostatnim meczu, kiedy było 2-2 z Czechami i przegrał. Radek Stepanek zapewnił wtedy zwycięstwo, choć sportowo Almagro na pewno jest lepszym tenisistą niż Radek Stepanek i różnie z tymi emocjami Almagro w przeszłości już bywało. Także no, na pewno jest to mecz, na który nie tylko my Polacy będziemy patrzeć. To będzie mecz, na który wszyscy ci, którzy tam na tego Jurka zwrócili już wcześniej uwagę, będą znów chcieli właśnie spojrzeć, czy poradzić sobie z takim rywalem pierwszym, renomowanym, jeżeli można tak powiedzieć, tutaj na tym turnieju.